Cześć, cześć. Także z bliska pokażę Wam, co jest nam potrzebne do przygotowania takiego tradycyjnego savon noir, czyli mydła czarnego. Od razu przepraszam tutaj za jakość światła, natomiast korzystamy ze zwykłego światła kuchennego, jest już po prostu zbyt ciemno, żeby się bawić w światło dzienne. Przede wszystkim to, co potrzebujemy i co chcecie kupić, to jest K O H, czyli chlorek potasu. Bez tego nie przygotujecie mydła czarnego, to jest niemożliwe. Chlorek potasu jest substancją mocno żrącą, dlatego też noszę rękawiczki, nie chciałam, żeby się wysypał. On ma postać takich płatków, jak widzicie, ale może też mieć postać granulek, pastylek, proszku, to zależy od producenta. Kupujcie go na Allegro na przykład, albo w sklepach chemicznych, gdzie sobie zajrzyjcie na bloga, to Wam dokładnie napiszę, jak szukam takiego chlorku potasu. I to, co będziemy robić, to będzie wodny roztwór K O H, więc mamy chlorek potasu oraz wodę. Pamiętajcie, że wszystko w recepturze, co Wam napiszę, ma być odmierzone, czyli żadnych wolumetrycznych, waga i mierzymy, tak? To jest bardzo ważne, że ma być wszystko co do grama. Drugą rzecz, która jest nam potrzebna do zrobienia takiego mydła, to są oliwki. Tradycyjnie używa się oliwek świeżych, natomiast my <laughs> używamy to, co mamy. I często mogą to być oliwki zielone, czarne, czerwone. Ważne, żeby były bez pestki. Jeśli kupicie z pestką, to trzeba ją po prostu przetrzeć. Jeżeli byłyby bardzo, bardzo słone, to to, co powinniście zrobić w takim wypadku, to po prostu namoczyć je na noc, odcedzić i macie takie oliwki niesolone. Oraz oczywiście potrzebujemy oliwy z oliwek, ponieważ jest to mydło oliwkowego, oliwkowe oraz olejki eteryczne. Ja skorzystam tutaj ze swoich olejk, olejków eterycznych. Tutaj macie pomarańcze razy dziesięć, to jest taka specjalna pomarańcza, która jest bardzo mocno skoncentrowana i świetna do mydeł. I użyję odrobinkę, tylko odrobinkę olejku z tymianku białego. W ogóle tego typu mydło raczej lubi intensywne zapachy, więc moim zdaniem bardzo fajna byłaby też jodła, na przykład jodła himalajska, coś mocnego, tak? Delikatne zapachy mogą się tutaj schować. No i oczywiście to, co potrzebujemy, to blender. Ja używam wolnowaru. Natomiast jeśli nie macie, wolnowar jest bardzo fajną opcją. Jeśli nie macie, można spróbować kąpieli wodnej albo można spróbować, jeśli nie macie kąpieli wodnej, to w garnku z grubym dnem bardzo powoli albo na polu, na ognisku, tak bardziej tradycyjnie. To, co teraz zrobię, to zrobię roztwór wodny K O H. Też nie do końca jestem tak przygotowana, zazwyczaj po prostu nic się nie dzieje. Dobrze było mieć troszeczkę dłuższą rzecz. I teraz on będzie wydzielał ciepło przez pewien czas. Czym zamieszać? Ja przyznaję, najlepiejsza jest szpatułka silikonowa. Nie wiem, czy słyszycie, jak pracuję. Najlepsza jest... O, słychać. Słychać zachodzącą reakcję, nie?
I widzicie też, że zaczyna się wydobywać taki dymek. Słoik robi się również bardzo, bardzo gorący, czyli trzeba tutaj uważać. Jeżeli chodzi o zamieszanie, najlepsza jest szpatułka silikonowa. Ja niestety wszystkie z mieszkania wzięłam na warsztaty do siebie na wieś, więc <coughs> też musicie uważać z wentylacją, tak? Więc niestety to, co mam, tylko to pójdzie na straty. Wykorzystałam taką szpatułkę do miodu. Trudno, jednorazowo na potrzeby filmu, więc to jedna rzecz, którą robimy, to robimy sobie właśnie ten roztwór. Tak jak mówię, uważajcie, żadne koty, żadne dzieci, yy, zwierzęta i tak dalej, i tak dalej. Warto jest się odsunąć. Ja włączę sobie jeszcze tutaj <clears throat> wentylator na chwilę. Ok, kochani, co robimy teraz? Teraz wrzucamy sobie nasze oliwki i chcemy yy, mieć, mieć je zblendowane na pire. To jak będzie to... Jakie to będzie pire, to zależy od Was. Niektórzy dają bardzo drobne oliwki, inni tak nieco grubiej pokrojone. Dodamy sobie troszeczkę jeszcze oliwy, żeby się nam lepiej zmieszało. A tak dodam połowę. Połowę damy do wolnowaru. I mieszamy, mieszamy. Także od Was zależy, jaki będzie stopień, wiecie, rozdrobnienia tych oliwek. Dobra. I teraz właściwie najważniejsza rzecz. Ja sobie tutaj przestawię nieco aparat, mam nadzieję, że wszystko będzie widać, albo przestawię sobie e, wolnowar. Co teraz zrobimy? Teraz do wolnowaru ja go włączyłam na jedyneczkę, czyli po prostu będzie podgrzewał w dość niskiej temperaturze. Wrzucamy sobie to nasze pire oliwkowe. Nie wygląda to za ładnie, ale mydło i tak będzie mydłem dość gęstym i tak będziemy go poza tym blendować. Dajemy resztę oliwy, która była w przepisie. I teraz najważniejsza rzecz, którą trzeba zrobić naprawdę ostrożnie, to odłożyć sobie blender i przynieść nasz roztwór K O H. Dobra? Ostrożnie, tak jak mówię, on jest gorący, tak? I wlewamy. Ok. Cały proces gotowania myślę, że zajmie nam spokojnie około trzech i pół do czterech godziny. Także zapraszam. Hej, hej!